Jeśli podczas kompletacji okaże się, że nie wszystkie zamówienia można zrealizować, nośnik zostanie oznaczony na czerwono. Operator wyświetla podgląd stanu nośnika i przenosi dokument z brakiem na inny nośnik. Po przepięciu dokumentu operator przenosi również towary nadmiarowe. Nośnik z brakiem zostaje odłożony ze statusem brak towaru. Automatyczna akcja zmienia flagę w dokumencie subiekta i informuje pracownika o tym, jakich towarów brakuje do pełnej realizacji zamówienia. Pracownik biura kontaktuje się z odbiorcą i podejmuje decyzję o dalszych losach dokumentu, który po zmianach trafi ponownie do skompletowania. Nośnik z pozostałymi kompletnymi już dokumentami operator przekazuje pakowaczowi do dalszej obróbki.